Więcej seansów, tańsze bilety, słodycze, balony, a po każdym filmie losowanie nagród. Tak wyglądał Dzień z kinem Jedność, zorganizowany 4 czerwca w ramach Dni Sędziszowa Małopolskiego. Tak kolorowo i wesoło jeszcze w kinie Jedność nie było. Sobotnie seanse rozpoczęły się już z samego rana i grane były przez cały dzień, a towarzyszyło im mnóstwo atrakcji. Na wszystkich odwiedzających w tym dniu sędziszowskie kino czekał kosz ze słodyczami i pełno balonów. Tańsze były również bilety, ale to nie wszystko.
W ostatnią sobotę mieliśmy w ramach Dni Sędziszowa Dzień z Kinem Jedność. No, przesympatyczna rzecz, ponieważ wszyscy uczestnicy mogli kupić tańsze bilety. Te bilety były po 12 zł na wszystkie seansy właśnie w sobotę. No i dodatkowe niespodzianki, były nagrody. Wszyscy, którzy kupili bilety, mogli sobie wylosować vouchery, mogli sobie wylosować kupony do sklepiku, zabawki, różne takie, które otrzymaliśmy od firmy Kinac, która robi reklamę w kinie. Więc naprawdę wszyscy się cieszyli, nawet i dorośli, którzy losowali. Była to fajna zabawa, bo niespodzianka, upominek, więc to było naprawdę bardzo, bardzo przyjemne.
Tego dnia zagrano w sumie 6 seansów, z czego aż 5 z nich skierowanych było do rodzin i dzieci. Chętnych do skorzystania z propozycji kina nie brakowało.
Graliśmy 5 tytułów filmowych i 6 seansów. Jeden film był powtarzany dwukrotnie. Były to 4 bajki, Ops 2, Bunt na Arce, Foki kontra rekiny, Igrzyska Zwierzaków i Pan Wilk i Spółka oraz dla dorosłych był seans Fucking Bornholm. Jeśli chodzi o frekwencję, to powiem, że jak na sobotni, letni dzień, bardzo dobra. Równe 200 osób było w sobotę u nas w kinie właśnie z okazji tego dnia z kinem Jedność. Być może też wpływ na tą taką wedle mnie dosyć dobrą frekwencję miały ceny biletów właśnie, które były po 12 zł. No i dzieciaki mogły wybierać bajki, bo graliśmy przecież aż 4 tytuły bajek, a dorośli później mogli sobie przyjść. To już jest film, który na bieżąco jeszcze w tej chwili gramy. To jest taki trochę dramat, trochę komedia polskiej reżyserii.
Na co dzień Kino Jedność na seanse zaprasza 5 dni w tygodniu.
Od piątku do wtorku, 2 dni mamy przerwę, środa, czwartek. Oczywiście bilety można kupować w kasie kinowej, ale udogodnienie jest również takie, że można kupować nasze bilety do naszego kina online, wchodzi się na stronę, tam wszystko jest. Także po prostu można przyjść do kina, nawet z telefonem komórkowym, pokazać, że się wykupiło bilet i można wejść na seans kinowy, nie stając już w kolejce po bilet, bo czasami jak jest fajna bajka, są te kolejki, tylko można na przykład podejść prosto do sklepu, kupić sobie jakiś popcorn, coś jeszcze do wypicia i iść na salę. Także nawet zachęcam do kupowania tych biletów online, dlatego żeby sobie można wtedy przyjść praktycznie w ostatniej chwili i się wchodzi na salę kinową, nie stojąc w kolejce. Więc jest to bardzo duże udogodnienie. Można też rezerwować bilety online, także również do tego zachęcam. Kino funkcjonuje zazwyczaj w godzinach popołudniowych. Zazwyczaj, czasem się to o pół godziny zmienia, ale zazwyczaj gramy tak 15:30 pierwszy seans i gramy 3 seanse codziennie. Staramy się grać 2 seanse dla dzieciaków i jeden seans dla dorosłych. Także codziennie przez te 5 dni, kiedy jest czynne kino, gramy właśnie 3 seanse.
Z ofertą kina Jedność, aktualnym repertuarem i cennikiem zapoznać się można na stronie internetowej www.kinosedziszow.pl.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy w tym dniu właśnie 4 czerwca przyszli do naszego kina i spędzili z nami ten dzień z kinem Jedność. Myślę, że fajna była zabawa, że wszyscy wyszliście zadowoleni. No i zapraszamy na kolejne seanse, które będziemy grać, choć czas letni może nie do końca sprzyja chodzeniu do kina, ale myślę, że nasze kino jest tak specyficzne i gramy tak fajne filmy, że zechcecie Państwo przychodzić do nas i myślę, że będziecie bardzo, bardzo zadowoleni, a w perspektywie myślę, że będą kolejne jakieś dodatkowe atrakcje wymyślane w naszym kinie i będą niespodzianki, więc wszyscy będziemy zadowoleni i my, dlatego że pracujemy, bo wy przychodzicie i cieszymy się, że jesteście, a wy będziecie się cieszyć z nowych premierowych seansów, które na pewno w naszym kinie będą grane.